Lotnictwo japońskie operujące z rejonów Wysp Salomona i bazy na północno-wschodniej części Nowej Gwinei dokonywało w tamtym czasie dalekich patroli morskich z nadzieją na wypatrzenie i uszkodzenie amerykańskich okrętów. Dwie formacje bombowców Nell natknęły się na amerykańską grupę zadaniową, próbując zbombardować ją z wysokiego pułapu, przekazując informacje o kontakcie sojuszniczym siłom.
No cześć, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku. Tym razem bardzo dziwna misja, która w zasadzie nam ma pokazać, jak beznadziejne były te bombowce w konfrontacji z celami nawodnymi, <clears throat> bombardujące, prawda, z lotu takiego poziomego. A najpierw skonfigurujmy sobie coś, co będziemy musieli użyć bardzo szybko, czyli widok naszego celownika bombowego. Dobra, złapmy sobie poziom. I teraz pamiętając, jakie mamy ustawienia, wejdźmy sobie w celownik bombowy na miejscu bombardiera. Zwiększmy pułap do 3000 metrów, czyli pułap, z którego będziemy atakować. Musimy to wszystko wprowadzić do komputera, powiedzmy, pokładowego. Zwiększmy teraz prędkość do 270, w sumie 280 km na godzinę. Ciekawostka, Japończycy używają, szczególnie ich morskie lotnictwo, węzłów jako jednostki prędkości, więc musimy sobie to przeliczyć. Jak poruszamy się 150 węzłów, <clears throat> to przy prędkości 150 węzłów to będzie około 277 km na godzinę. A teraz możemy się skierować, prawda, <clears throat> już na cel z autopilotem troszeczkę, no bo po co będziemy tutaj się tak kisić. Historycznie ta misja była absolutnym fiaskiem. To znaczy Japończycy polecieli, mając nadzieję, że zbombardują cele amerykańskie, no i nic się nie stało, bo nic nie trafili z tego pułapu. Działo się tak dlatego, że okej, mamy tam, o, widzicie te małe kropeczki? Troszkę, troszkę w lewo. Okej. Chwyćmy poziom. I spróbujmy ich znaleźć przez celownik, <clears throat> wychylając go do przodu. Aha. Generalnie to jest taki mechanizm inercyjny, który pozwala nam zachować, prawda, znaczy zrzucić odpowiednio bomby z wyprzedzeniem, który będzie liczył te wszystkie nasze prędkość, upływ czasu, pułap i zwolni bomby w odpowiednim momencie. Ale jeszcze się musimy troszeczkę przestawić.
Póki tutaj kalibruję, <clears throat> powiem tylko, że odkąd Prince of Wales i Repulse pod... O, proszę bardzo. Prince of Wales i Repulse dostały wciry pod Singapurem. Wszystkie jednostki nawodne zaczęły żwawo manewrować, kiedy były pod atakiem takowych właśnie jednostek, bombowców, powiedzmy, poziomych. <clears throat> Okej. Mamy tutaj jednostkę, teraz możemy sobie cyknąć taki specjalny guzik, który jak widzicie teraz tak jakby się celownik zblokował na punkcie, tak? On będzie się powoli, powoli opuszczał, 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 aż automatycznie zostaną bomby zwolnione. My jednakowoż wchodzimy w bardzo niebezpieczny teren, ponieważ zaraz, o, no właśnie, już do nas prują. Jesteśmy na 3000 metrów, to jest dość nisko, ale gdybyśmy atakowali z wyższego pułapu, to szanse na trafienie byłyby jeszcze mniejsze. A i tak historycznie <clears throat> w tym rajdzie nie ucierpiał ani jedna amerykańska jednostka. Więc było to zupełnie bezsensowne, tak? Cała wyprawa. Ale Japończycy no, zebrali jakiś wywiad. Zobaczyli, w którym kierunku płyną amerykańskie krążowniki. A było ich kilka. Okej. I zaczyna się zwalnianie. Widzicie, byliśmy na tyle... O, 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 o. O. Okej. Mechanizm sam zwolnił bomby, to my teraz możemy przyspieszyć, odbić pod lekkim kątem i spieprzać stąd, ponieważ <clears throat> to są krążowniki i niszczyciele, które są w stanie nas nieźle posiekać. O, no i widzieliście, jak to jest z celnością, prawda? Odkąd Brytyjczycy dostali sromotnie, w zasadzie płynąc w linii i nie robiąc żadnych poprawek, tak od tamtego czasu wprowadzono taki prikaz żwawych manewrów, które miały być zawsze wprowadzane, kiedy w powietrzu znajdą się albo torpedowce, albo właśnie tego typu bombowce jak Nel. Rzuciliśmy 8 bomb, nasi towarzysze też powinni. Chociaż bałem się, że muszę im wydać rozkaz ręcznie. No nic, to niech spróbują.
Myślałby kto, że do tego czasu by rzucili, no ale dobra. Niech każdy spróbuje po swojemu. Może coś trafią. <clears throat> Generalnie tyle razy jak latałem w tej misji, to i tak się nigdy nie udało nic trafić. Chyba że cudem. Chyba żebyśmy zlecieli na jakieś 1,5 kilometra i przelecieli zaraz nad <laughs> jednostką przeciwnika, to wtedy tak, to wtedy jest dewastujące, ale przy naszej masie i rozmiarze to ryzykujemy tym, że zdechniemy. Od czasu do czasu może się zdarzyć, że dostaniemy jakimś szrapnelem z eksplodującego pocisku flakowego. O! O! Nieładnie. Dobra, spieprzamy stąd generalnie jak najszybciej się da. Ja nie chcę tutaj zostawać nawet na chwilę. Oj, silniki się przegrzały. No dobra, zwolnimy teraz troszkę. Mam nadzieję, że nasi towarzysze też się oddalą w miarę szybko. A jak nie, to się nic nie stanie. Generalnie to był bardzo śmieszny rajd, który historycznie się zdarzył, który też demarkuje to, w jaki sposób przestano używać tego typu bombowców. Chyba że cel był bardzo powolny i trzeba go było dokończyć. Tego typu bombowce miały sens wtedy, kiedy na przykład, nie wiem, ślamazarzył się jakiś lotniskowiec, który został bardzo poklepany, <clears throat> albo inna ciężka jednostka i mogliśmy jeszcze sobie na nią zrzucić kilka rzeczy. No okej, rozumiem to, nie? Ale tak poza tym to no. Nope. Nope, nope, nope. Dobrze. Gdzie my jesteśmy? Już teraz w zasadzie wylatujemy z tej strefy. Tak samo ta druga formacja, która razem z nami tutaj przyleciała. Ona też w zasadzie przeleciała, tylko rzuciła bomby, nic nie trafili. That's it! No ale jest to część kampanii, dlatego to pokazuję. Mało emocjonujące, nie? Przydałoby się jakąś kolejną rzecz. Dobrze, że możemy zrobić time skipa w międzyczasie, więc no dobra. Więc to by było na tyle w tym mało emocjonującym zadaniu. Aczkolwiek zobaczyliśmy sobie, jak wygląda celownik bombowy w ILE 1946, czyli tej paczce. No i z tym modem oczywiście. O kurczę, kogoś trafili. Niestety. No ale my tutaj kończymy, więc whatever. Na razie.
Zaraz po ostatnim nalocie japońskie bombowce poinformowały o stanie napotkanej grupy amerykańskich krążowników. Póki cel pozostał w zasięgu, z bazy w Rabaul na Nowej Brytanii poderwano kolejną formację bombowców, lecz tym razem uzbrojonych w torpedy. Ich zadanie? Przebić się przez ogień przeciwlotniczy i ugodzić amerykańskie krążowniki.
No hej, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku, tym razem w pierwszej misji samobójczej w tej kampanii, prostej, bo prostej. <laughs> Aczkolwiek tak, będziemy teraz wreszcie po bożemu podchodzić do przeciwnika i sobie go storpedujemy, tak jak Bóg przykazał. Generalnie to był taki follow-up do tej rzeczy, którą Japończycy chcieli wcisnąć, prawda, polując na okręty zmierzające w kierunku Port Moresby. I tak, jeszcze gwoli ścisłości. Oryginalnie te naloty dokonywały bombowce Nell. No, kiedy była robiona ta kampania, to projektant widać nie miał dostępu do modeli, więc posłuży nam G4M Betty za tak zwane proxy. Widzimy po naszej prawej stronie, hen hen tam w oddali, tą formację, więc zejdźmy sobie. Zejdźmy ich w ogóle tak, żeby uderzyć w nich powiedzmy pod kątem prostym. Tak. Założenie tego całego nalotu było takie, że dlaczego w ogóle te samoloty, te nasze bombowce teraz podchodzą bez żadnego wsparcia? No bo technicznie skoro Nele zbombiły, <laughs> prawda, amerykańskie krążowniki, no to musiały dokonać jakichś tam zniszczeń. Więc teraz w zasadzie nalot torpedowy miał być tylko i wyłącznie formalnością, jak się okazuje, ponieważ nalot bombowców horyzontalnych w zasadzie nic nie zrobił, no to no tak, będziemy ruszać w takiej misji samobójczej. Troszeczkę. Swoją drogą to jest dobra maszyna, no jeżeli już coś ma się przebić i jeszcze lecieć, to mam nadzieję, że to nam się uda. Niestety Japończycy w ogóle mieli taką manierę, że bezwzględnie łupili wszystko na swojej drodze. Przygotujmy się w ogóle do wydania rozkazów, ponieważ chcemy, żeby cała formacja runęła. No, już się flaki odezwały. Zajebiście. Okej, kochani, do akcji. My troszeczkę sobie zlecimy dalej.
こ ちら12 番機。了解。攻撃を開始する。
I zrobimy taki ładny nawrót.
こちら 赤4番 機16 番機。了解。攻撃します。
O Boże, im bliżej, to tym bardziej przeprawa przez piekło. W takich nalotach, no bez jaj, to jesteśmy w olbrzymim samolocie, który stanowi olbrzymi cel. Lecimy nisko i powoli i prosto na naszego przeciwnika, który przeciwko nam z kolei może skierować wszystkie swoje działa przeciwlotnicze i także inne, ale przede wszystkim te przeciwlotnicze nas interesują, Matko Święta. No, musimy zejść bardzo nisko. I tak, może ten samotny tam widzę krążownik przeciwko nam. Tak, tak, może w niego. Chyba że się jorgnie. Nie chcemy, żeby nas sfokusował. O kurwa, okej, jorgnął się. Dobra, dobra. Nie, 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 to będzie samobójstwo. Weźmy sobie ten po prawej. <clears throat> Uf. Yamero! Yamero! <laughs> Yamete kudasai! Nie zabijcie mnie, błagam. I tak, generalnie powinniśmy... O, auć! <laughs> Powinniśmy gdzieś stąd spuścić tą torpedę, no ale wtedy jaka jest szansa na to, że trafimy? Okej, przeddziobek, przeddziobek, a, o, u, fuck, przeciek, tylko błagam się. Okej, poszło, poszło. Tak jest! Torpeda trafiła! Okej. Obawiam się, że to jest za mało, żeby zatopić krążownik, aczkolwiek poważne uszkodzenie na nim będzie zrobione. Cieknie nam paliwo. I w ogóle jest bardzo nieładnie. Boże. <laughs> Yamero! I te... Nie. Wenopan. O nie, o nie, tylko nie płoń. Nie, nie płoń, bo jak to zapłonie, to wybuchnie. Tak, cały zbiornik paliwa, którego mamy dużo w tym bombowcu. No ale no, przynajmniej przeżyliśmy. W sumie nie ma co tutaj zmniejszać mocy, bo to cieknie z ten... Gdyby silnik się palił, no to byśmy mogli wybrać właśnie silnik i zmniejszyć mu moc, wyłączyć nawet. Chociaż generalnie pryncypium gaszenia się to jest takie dość dziwne, że powinniśmy być na wysokim pułapie, haha, good joke, szczególnie jak... Auć. Szczególnie... O, no, no, szczególnie jak lecimy takim horyzontalem wielkim. No właśnie, rzucił bombę, torpedę znaczy się, no to musi być nisko, ale generalnie zasada jest taka. Musimy być na bardzo wysokim pułapie, żeby zanurkować i rozwinąć taką prędkość, by pęd wiatru, pęd powietrza dookoła naszej maszyny po prostu zdmuchnął płomienie.
Cool story, nie? Szczególnie jak masz poszatkowany cały frame i skrzydła ci chcą odpaść. O mój Boże. Ale dobra, udało się. Przeżyliśmy tą misję. Bogu dzięki. Uff. I musimy się tylko stąd wydostać. Powiedzmy, wbijając się na jakiś większy pułap, ale ja nie chcę ryzykować. Nie chcę też zeżreć zbyt dużo paliwa. Gdybyśmy tutaj musieli wracać na Rabaul, które było kilka ładnych godzin, więc potrzebowalibyśmy każdego, prawda, kropelki paliwa, jaką tylko możemy. Tu na szczęście tylko dolatujemy do punktu wyjścia z misji. No dobra, jestem zadowolony, bo przeżyliśmy, to najważniejsze, tak? Torpeda zrzucona w bardzo ładny sposób. Dobra, lecimy mniej więcej w odpowiednim kierunku. Jesteśmy tym drugim rzutem, który, prawda, storpedować miał tą formację, <clears throat> tą grupę zadaniową admirała Crassa. To były generalnie grupa krążowników i niszczycieli płynących w kierunku Port Moresby, żeby właśnie... O nie, o nie. Żeby właśnie zastopować tą inwazję, którą rzucali Japończycy, przeciąć im, prawda, ryjek. No i Japończycy pomyśleli, że posyłając te dwie grupy bombowców coś skórają. O ja pierdzielę, ale dziursko. <laughs> O nie, tylko nie płoń. O, Jesus. I mean, o, nie wiem, jak to tam po japońskiemu by było, ale <clears throat> Shinto, coś tam. O, Kami, coś, nie wiem, no po prostu <clears throat> uciekamy stąd, co szybciej. Tak, ciekawa to misja. Pokazuje nam, jaki był praktyczny wymiar walki takich samolotów z okrętami. One miały sens, jakich było dużo. No i tak przenoszą tylko jedną torpedę, to jest niewiele, ale założenie było takie, że one mogły lecieć bardzo, bardzo daleko i godzić, tak, też no, w taki nieoczekiwany sposób. No i były dość wytrzymałe, jak widzimy. Tam jakiś nicpoń się w ogóle kolebocze, to dajmy mu rozkaz, żeby dołączył do formacji.
こ ちら赤4番機16番機、了解、編隊 を組みます。
Nie wiem, zrzucił tą torpedę czy co?
Może zrzucił, może nie zrzucił, no nieważne. W każdym razie wyszliśmy z tego cało. Pora powrócić na Rabaul i to były ostatnie wydarzenia z dnia, powiedzmy, 6 maja. Większość jeszcze będzie w nocy się rozgrywała dość dramatycznych scen. Jeżeli chodzi o te samoloty, które poleciały na kilka godzin i jak widzieliśmy ostatnio, przechwyciły jedynie tankowiec z niszczycielem. <laughs> Więc no, one będą próbowały wrócić i wtedy w najmniej odpowiednim momencie napotkają Amerykanów. I Amerykanie też byli bardzo zszokowani pozycją Japończyków. Tak też wymiana była dość krwawa i zaskakująca. No ale dobra, to na tyle. Cześć.